Dobra, witam was z powrotem. Nie wiem, jak mam zrobić to, żeby e, e, nasza postać tutaj e, mówiła języki, znaczy żeby filmik, żeby filmiki odpalały się e, po polsku. Nie wiem, co się stało, co się skrzaniło, nie mam pojęcia. W ogóle pogrzebałem w ustawieniach, pozmieniałem. Teraz, żeby podnieść przedmiot, to muszę nacisnąć kontrol i strzałkę w górę, jak było w starym Gothicu. Nie mam bladego pojęcia, co ja zrobiłem. Więc będziecie musieli przeżyć jakoś ten niemiecki dubbing. W ogóle tą, te, ten, tą część, co teraz nagrywam, wrzucę jako część druga. Zobaczymy, co powiedzą.
Die lange Zeit des Wartens ist nun endlich vorbei.
No. Musicie to wytrzymać jakoś, nic na to nie wiem. Nie wiem, jak to zrobić po polsku, nie mam pojęcia.
Durch seine unermessliche Macht hat uns der Schläfer an diesen Ort geführt, um sein Erwachen zu bezeugen. Das Artefakt, das er uns in einer Vision zeigte, wird unsere geistige Kraft bündeln. Ihr habt euch lange auf diesen Moment vorbereitet. Vereinigt eure Gedanken, auf dass der Schläfer uns erhört. Denn sein Weg ist der Weg der Freiheit. Und wir sind seine Auserwählten. Der Schläfer erwacht.
Powiedział, przebudź się, śniący.
Oh.
Meister, was ist passiert?
Mistrzu, coś się stało?
Ja, Meister, was ist geschehen?
Dokładnie, mistrzu, czy coś się stało?
War es der Weg in die Freiheit?
Genau, er wollte uns den Weg in die Freiheit zeigen.
No właśnie, miał nam pokazać drogę do wolności.
Ja, was ist damit?
Was hast du gesehen?
Ruhe!
Cisza.
Klar ist, der Weg in die Freiheit führt über die Orks.
Droga do wolności prowadzi przez tereny orków.
Der Schläfer hat uns einen Ort gezeigt und den müssen wir finden. Nicht weit von hier ist der Eingang zu einer Orkhöhle. Dort fangen wir an zu suchen. Der Schläfer ist mit uns.
Was soll das heißen?
Co to znaczy? Czy mam walczyć z tymi potworami?
Sollen wir gegen diese Monster kämpfen?
Euch hat der Schläfer nicht zum Kämpfen berufen.
Ja pójdę ze strażnikami świątynnymi.
Ihr Novizen könnt für uns beten.
Nowicjusze niech modlą się za... za coś tam.
Nie znam niemieckiego, po prostu powiedziałem wam to, co pamiętałem z oryginalnej wersji. Gor, ten, ten cały strażnik gadał się, że zobaczył orka w jaskini, że to wiadomo, że droga prowadzi przez teren orków i takie tam.
Co się stanie teraz?
Wizja była bardzo mglista. Zamiast odpowiedzi dała nam jeszcze więcej pytań. Ale jedna rzecz nie ulega wątpliwości. Widziałem orka w jaskini. W pobliżu znajduje się opuszczone miejsce orkowego kultu. Orkowie chowali tam swoich zmarłych, dlatego nazywamy ten labirynt jaskiń cmentarzyskiem orków. Nasz guru Baal Lukor udał się tam z oddziałem strażników świątynnych. Może znajdą coś, co pozwoli nam wyjaśnić znaczenie wizji. Przydałby mi się ktoś, kto rozejrzy się tam trochę i zda mi raport z sytuacji.
Dlaczego nie pójdziesz tam sam? W końcu jesteś przywódcą Straży Świątynnej.
Moim zadaniem jest ochrona jaśnie oświeconego. Muszę zostać na miejscu, żeby strzec Y'Beriona. Oddałeś obozowi nieocenione usługi. Tylko na tobie mogę polegać. Proszę, udaj się na cmentarzysko orków i dostarcz mi informacji na temat odkryć poczynionych przez strażników.
Oczywiście jestem najemnikiem, więc zapytam się, co dostaniemy w zamian. No przecież halo, mam walczyć z orkami za co? Za darmo?
A co dostanę w zamian?
Chcesz rudy? Chyba jednak źle cię oceniłem. Ale potrzebuję twojej pomocy. Proszę, oto sto bryłek rudy. Więcej ode mnie nie dostaniesz.
Dobrze.
Natychmiast ruszę w drogę.
Zanim pójdziesz, weź ten pierścień. Niech cię chroni w walce.
Gdzie jest to cmentarzysko orków?
Niedaleko stąd. Nowicjusz Talas wskaże ci drogę. Znajdziesz go na świątynnym dziedzińcu.
Lepiej się do tego nie mieszać.
On będzie twoim przewodnikiem.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Aha.
Chcesz zostać pochwalony, ale ja nie...
Zapewne masz rację.
No tak.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Ale te efekty są strasznie głośne, panie. O. Dobra. No wybaczcie za te problemy, co tutaj się stało, ale stało, ale nie wiem, jak mam zrobić, żeby to było po polsku. Chyba z dwadzieścia minut kombinowałem, jak mam to zrobić i nie mam bladego pojęcia, jak mam to zrobić. <sighs> Mam nadzieję, że w Gothicu dwa, jak będę nagrywał, już nie będzie takich problemów, że będę miał filmiki, kurde, po niemiecku. A jeśli tak, to będę musiał grać w oryginalną wersję Nocy Kruka.
Hej, coś...
Do następnego poranka.
Masakra. No dobra, to byłoby na tyle w tym odcinku. Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górce, w górę. Zasubskrybujcie mój kanał, jeśli chcecie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.